Wiele osób uważa, że tylko chorzy albo ludzie w starszym wieku powinni oczyszczać swój organizm. Niestety jest to błędne myślenie. Każdy z nas, bez względu na wiek, na stan zdrowia, yy, musi płacić cenę za rozwój cywilizacji. Cywilizacja wywiera na nas wpływ pozytywny, ale i negatywny. W dzisiejszych czasach w naszych organizmach gromadzi się bardzo duża ilość toksyn. Czy zdajecie Państwo sobie sprawę z tego, że już we krwi pępowinowej noworodka stwierdza się toksyny? Jest ich ponad dwieście. Z kolei w jelicie dorosłego człowieka może gromadzić się od dwóch do czterech kilogramów toksycznej masy. Czy wiecie Państwo, że nasze zdrowie w dużej mierze zależy od regularnego wypróżniania? A jakże często my ten problem bagatelizujemy. Toksyny gromadzą się również w wątrobie, znajdziemy je także w nerkach, w mózgu czy w płucach. Co wtedy możemy zrobić? Oczywiście możemy zacząć oczyszczać nasz organizm. Jest bardzo wiele różnych metod oczyszczania. Jedną z nich jest stosowanie preparatu Alveo. Dodatkowo powinniśmy pić więcej wody, więcej się ruszać na świeżym powietrzu, unikać stresu i stosować dobrą, zbilansowaną dietę.